Co na to twój lekarz? Medyczny podcast.
Mówimy o zdrowiu w przystępny sposób.
Zaprasza Dariusz Litera.
Woda odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu zdrowia i prawidłowego funkcjonowania organizmu. Jest niezbędna dla procesów metabolicznych, termoregulacji, a także transportu składników odżywczych. Chcesz wiedzieć więcej na ten temat?
Sprawdź, co na to twój lekarz.
A dzisiaj Twoim lekarzem jest doktor Szczepan Dolny, certyfikowany specjalista medycyny stylu życia. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jakie funkcje tak naprawdę pełni woda w organizmie człowieka?
Pierwszą funkcją, o której powinniśmy wspomnieć, jest na pewno funkcja transportowa. Woda jako element krwi i limfy transportuje i składniki odżywcze, mikroelementy, które są nam niezbędne oczywiście do funkcjonowania, jak również transportuje metabolity celem usunięcia ich z organizmu. To jest pierwsza podstawowa funkcja.
Czyli wszystko to, co najważniejsze, tak naprawdę zawiera się w wodzie w organizmie człowieka?
Tak, jak najbardziej. Woda jest rozpuszczalnikiem po prostu dla tych wszystkich substancji i dzięki temu, że jest właśnie rozpuszczalnikiem, ma możliwość transportu i, i przenoszenia tych substancji z jednego miejsca na drugie.
To ile powinniśmy mieć tej wody w organizmie, tak procentowo, bo są różne szacunki.
Statystycznie jest to na pewno zależne od wieku. U niemowląt ten procent wody jest największy i to jest, sięga nawet osiemdziesięciu procent. Im jesteśmy starsi, tym procent wody w naszym organizmie zmniejsza się do poziomu pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent u młodzieży, osób już powoli dorosłych. Nawet spada do poziomu czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu procent w przypadku seniorów.
To nie bez powodu mówi się, że o, taki zasuszony staruszek.
Jak najbardziej. Im człowiek jest starszy, tym niestety udział procentowy wody w organizmie jest mniejszy.
Poniżej jakiego poziomu nie może spaść?
Nie ma określonego poziomu. Tutaj bardziej chodzi o poziom odpowiedni dla danego człowieka, który może się po prostu wiązać z cechami odwodnienia i z konsekwencjami tego odwodnienia.
A co na to twój lekarz?
Dlaczego odpowiednie nawodnienie jest kluczowe dla funkcjonowania narządów i układów i dla których tak naprawdę jest najważniejsze?
Biorąc pod uwagę właśnie funkcję transportową, czyli układ krążenia, to jest bardzo istotne to, żeby odpowiednia ilość wody właśnie była w układzie krążenia. W krwi ogólnie procentowo woda obejmuje dziewięćdziesiąt procent ilości po prostu w, w tym w, we krwi. Tutaj wspomnieliśmy już oczywiście o tej funkcji transportowej. Jeżeli chodzi o układ nerwowy, woda ma bardzo istotny wpływ na koncentrację, procesy kognitywne, zapamiętanie, nastrój. Odwodnienie może być przyczyną większej podatności na stres.
Biorąc pod uwagę również to, że funkcja wody jest bardzo istotna w procesach metabolicznych. Woda jest środowiskiem, w którym procesy metaboliczne mogą przebiegać. Tutaj prawidłowe nawodnienie na pewno będzie miało istotny wpływ na to, żeby właśnie te procesy metaboliczne przebiegały w odpowiednim tempie i żeby metabolizm był prawidłowy.
No i chyba latem to musimy tego płynu chłodniczego trochę nalać, <laughs> żebyśmy nie spalili się na słońcu.
To są pewne wyjątkowe sytuacje, w których zapotrzebowanie na wodę jest na pewno większe. Jednym właśnie z takich elementów jest wyższa temperatura właśnie otoczenia, gdzie parowanie jest większe, gdzie w tym momencie nasze zapotrzebowanie na, na ten składnik odżywczy jest na pewno większe.
No i termoregulacja rzeczywiście w takich sytuacjach, czyli w wakacje, słoneczne dni, wysokie temperatury, no i konieczność uzupełniania rzeczywiście płynów w każdym możliwym momencie. No ale właśnie uzupełniania płynów czy uzupełniania wody, bo tutaj chyba ważna sprawa.
No i właśnie, to jest bardzo istotny, bardzo ważny element. Mówiąc o wodzie, nie mówimy tylko i wyłącznie o tlenku wodoru, czyli samej strukturze chemicznej wody, tylko mówimy o wodzie jako o rozpuszczalniku, w którym są zawarte również mikro, czasami również makroelementy. Głównie nam chodzi o mikroelementy, czyli o, o elektrolity po prostu. Tutaj ważne jest to, jaką wodę pijemy, jeżeli już mówimy właśnie o, o, o tej wodzie. Nie może być to woda, która zawiera zbyt mało tych mikroelementów. Takim bardzo radykalnym, można powiedzieć, formą tej wody jest woda destylowana, gdzie, gdzie zawartość tych, tych składników jest znikoma, o ile nie żadna. Po drugiej stronie takiego spektrum mamy wodę na przykład morską czy oceaniczną, gdzie ilość tych mikroelementów i elektrolitów jest zbyt duża dla nas i ta woda też nie będzie dla nas odpowiednia. Także musimy zbalansować to wszystko na takiej zasadzie, że woda, którą dostarczamy, powinna mieć adekwatną, odpowiednią ilość po prostu mikroelementów.
Ciekawe, co na to twój lekarz.
Czy woda w kranie we Wrocławiu jest gdzieś pomiędzy wodą z oceanu a wodą destylowaną?
Jak najbardziej i wydaje się, że ta nasza tak zwana kraniczanka jest najlepszą formą właśnie wody, którą możemy spożywać. Jest to woda, gdzie ilość substancji rozpuszczonych jest w granicach od dwustu do nawet do sześciuset miligramów na, na litr, co klasyfikuje ją jako wodę nisko bądź średnio zmineralizowaną. Jest to woda odpowiednia na dobrą sprawę dla człowieka w każdym wieku. Trzeba brać pod uwagę to, że i dzieci, i niemowlęta nie powinny spożywać wody wysoko zmineralizowanej. Wysoko zmineralizowana woda to jest woda, która ilość tych substancji ma powyżej pięciuset, powyżej tysiąca.
Z drugiej strony tego typu woda nie powinna być również zalecana pacjentom którzy, starszym, którzy mają skłonność po prostu do kamicy nerkowej, bo jednak woda wysoko zmineralizowana zwiększa prawdopodobieństwo kamicy nerkowej.
Ale to, co płynie we wrocławskich kranach, to jest mniej więcej pośrodku, idealne.
Jest idealne. Jest, można powiedzieć, że idealne. Także tutaj, tak jak mówię, to jest woda, którą można zalecać i najmłodszym pacjentom, i najstarszym. W związku z tym jest to rozwiązanie idealne.
Co radzi twój lekarz, jeśli chodzi o ilość wody do spożycia dziennie?
Zapotrzebowanie na wodę jest cechą charakterystyczną osobniczą. W związku z tym nie możemy powiedzieć, że dany człowiek powinien wypijać tyle, ale tyle. Zakłada się mniej więcej, że powinno się spożywać około jednego mililitra na jedną kilokalorię zapotrzebowania energetycznego. W związku z tym, jeżeli mamy mężczyznę standardowego siedemdziesięciokilogramowego, jego zapotrzebowanie na energię oscyluje w okolicach dwóch, dwóch i pół tysiąca kilokalorii, to jego zapotrzebowanie będzie około dwóch i pół tysiąca mililitrów, czyli dwóch i pół litra wody na dobę.
Co radzi Twój lekarz?
Na koniec krótko, praktyczna rada dla wszystkich, którzy muszą pamiętać o uzupełnianiu swoich zasobów wody.
Przede wszystkim pamiętajmy o tym, żeby wodę uzupełniać przez cały dzień małymi ilościami. I druga rzecz, na pewno miejmy tą wodę pod ręką. Jeżeli będziemy mieć tą wodę pod ręką, będziemy na pewno o niej pamiętać i zwiększymy prawdopodobieństwo prawidłowego nawodnienia organizmu.
Powiedział w podcaście Co na to twój lekarz doktor Szczepan Dolny, specjalista medycyny stylu życia. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Co na to Twój lekarz?
Wszystkie odcinki medycznego podcastu dostępne są na stronie twój lekarz kropka net oraz na popularnych platformach streamingowych.
Co tydzień nowy odcinek.